Cześć wszystkim, witam w kolejnym warsztacie. Dzisiaj będziemy składali sobie ramę Mark pięć. Jest to rama z GEPRC, wersja O trzy w stylu deadcat, czyli ma z przodu ramiona proste. I montujemy. E, co mamy w pudełku? W pudełku oczywiście mamy instrukcję. Do tego jest milion śrubek, jakieś e, podkładki, pewnie pod kamerę, na osłona na przewody i naklejka pod baterię. Mamy ra-, ramę, dół, cztery ramiona, top plate, przednie wsporniki dla kamery, trzy paski GEPRC, osłony do jakichś anten, yy, słupki i jakieś wydruki T P U. To są mocowania do kamery, to są mocowania na O trzy, tu jest mocowanie do Immortal T i tu jest mocowanie jakieś na anteny. Tu są jeszcze jakieś gumki, to jest łącznik do ramion, top plate nad kamerą i jeszcze jakiś mały do bottom plate'a. Są jeszcze naklejeczki, jakieś klu-, klucze. Na początek bottom plate. Według instrukcji to jest dół, tył, to jest dół, przód. Ok. Tutaj na tym krzyżyku mamy zaznaczoną strzałeczkę małą. Ona określa kierunek położenia, więc to będzie przód. Do tego ramiona. Te krótsze to są oczywiście na przód i dłuższe na tył. No dobrze, i teraz potrzebujemy śrubki. Śrubki do tego domocowania M trzy na dwanaście. M trzy na dwanaście. pięć sztuk. Dobra, odkładamy to. Yy, od czego by tu zacząć? Można zacząć od przełożenia tych śrubek. Więc tak, walimy przez środek. Mocujemy krzyżyk. <laughs> Przykładamy sobie ramiona, sprawdzamy, które otwory. Żebym ja czegoś nie pomylił. To nie tu. Dobra. To są tylko te ze środka. Czyli to są te najbliżej środka.
Ok. Ok. Nawet lepiej, bo wtedy łatwiej przytrzymać. Prawie. <laughs> Dobra. To sobie jakoś ułożymy. Dobra, to będzie tak. I możemy delikatnie przykręcić tą środkową. Reszta właściwie może być wysunięta, żeby tylko trzymały ramiona, bo inaczej nam się to nie przykręci. Dobra, chyba jest ok. To możemy zacząć przykręcać. Chyba lepiej będzie tą stroną, jak będzie leżeć. Wygląda w miarę w porządku. To dokręcamy. Można też użyć kleju na śr-, do śrub, żeby to się ładnie trzymało. Ok, spód już mamy. No to montujemy następne rzeczy. Następną rzeczą mogą być słupki. Słupki są na śrubach M trzy na czternaście i one będą tu, tu, tu i tu. To jest jeden słupek. Dobra, mamy drugi śrubek, <laughs> dru-, drugi słupek. Eee, I teraz te dwa długie będą wchodzić w te z przodu, ale to za chwilę. To za, teraz zamocujemy tylne słupki. Tylne słupki są na M trzy na osiem. Dobra, to są M trzy na osiem. Ok. One są na samym końcu. Wow! Znowu mi coś uciekło. Mm, słupki, słupki. Dobra, to chodźcie.
Dobra. Mamy słupki, mamy środek. Trzeba by zmontować jeszcze, zamontować ten przód. Żeby zamontować ten przód, będziemy potrzebować M trzy na czternaście, przełożyć tutaj przez tę, przez ramę dolną, górną i przez środek. Może to ciężko iść, więc trzeba przekręcić. No, tak, żeby tylko wychodziła delikatnie. Dobra. Tu dotyka, więc teraz tak, zamontujemy wsporniki do kamery. Mm, według tego, co jest na rysunku, od zewnątrz muszą być te wypustki. Takie wypustki są. To są od, będą od zewnątrz. Czyli przykładamy sobie. Dobra. Tu przykładamy. Przykładamy i przykręcamy. Dociągamy i ok. I teraz tak. Tu jest taki, taka mała część i ona mi tylko pasuje tu na dół, ale ja mam tu opcję z gumą. Śrubki M trzy na osiem, to te, co zostały nam dwie ostatnie. Ok, czuję, że złapało. Czuję, że złapało, więc trzeba poluźnić i wkręcamy drugą. No dobra. Powiedzmy, że to mamy. Kolejną rzeczą możemy wrzucić mocowanie do kamery. Na razie tak wygląda. No tego zielonego nie będę miał, ale tylko składamy na razie. E, kolejna rzecz. Wspornik taki mały, przykręcany na śruby M dwa na siedem, M dwa na siedem z łebkami. Czy akurat mamy tutaj, dobra. I on wchodzi tutaj w ten mały otwór. Gdzieś to jest ten wspornik. Dobrze, następną rzeczą jest, został nam top plate, mocowanie na X T sześćdziesiąt do ramy. Razem z podkładkami. Dobra, podkładki wchodzą tutaj w środek od dołu. Y, nakrętki to są nie podkładki. To wchodzi w top plate.
No, tak, tak normalnie wchodzi. O. I one są przykręcane. Płaskie M dwa na sześć. Płaskie M dwa na sześć są tylko dwie sztuki. Bo mi tu wyjeżdża. Ok, mamy to. Normalnie tutaj wchodzą te ich gumowe nakładki na O trzy. Ja zrobiłem swoją wersję na Vistę, żeby mi się tu Vista zmieściła. Więc zakładam swoje. Yy, mam też zadupek do G P S a i na długą antenę. To można wywalić, skrócić albo cokolwiek. Więc też zamontuję. Yy, I możemy przykręcić top plate. Top plate przykręcamy śrubami M trzy na osiem. Jest taki mały zestawik z płaskim łebkiem oczywiście na górze. K, ok, ok. Został nam jeszcze top plate na kamerę. M trzy na pięć. A M trzy na pięć płaskie to są te, są cztery akurat. Okej. No i co? W zasadzie tak, zostały nam dwie śrubki M dwa na siedem i cztery śrubki M dwa na sześć. M dwa na sześć niby są do mocowania, do przykręcenia kamery. Tutaj z przodu. No dobra, aha, kolejna rzecz. Wydruki. No dobrze, wygląda to mniej więcej tak. Chyba nie jest jakoś źle, poza tym zielonym z przodu. To nam zostało. To było chyba wzmocnienie tutaj na dół. A jak ktoś jest uparty, no to może sobie to przykręcić. Ja tu mam osłonę gumową założoną. Okay, dron jest w powietrzu, więc spoko. Składać drona będę w następnym odcinku. No, na dzisiaj to chyba wszystko. Dzięki za oglądanie. Jakby co, to dawajcie znać w komentarzu, czy coś źle zmontowałem, bo nie wiem, po co ten top plate. Czy on jest w ogóle potrzebny. Ok, tak to wygląda. GEPRC Mark pięć.